Cofnij mi tu, Paweł, ja sobie tylko wyjdę.
Dawaj, już cofam.
Niektórzy wchodzą po czerwonym dywanie, ja jednak wolę oryginalne wejścia. Zapraszam dzisiaj do odcinka. Mam szampan i hamburger. No i potem jeszcze pierdolnik. Zobacz. Jak wiecie, robię bardzo dużo kilometrów i żeby sobie kupić osobówkę, pierwsze muszę ją przetestować. Mamy Peugeotika 206 2.0 HDI, tak zwany ropiok. Sprawdźmy zatem jego możliwości.
Uh-huh, I got it like that. Uh-huh, yeah, I got it like that. Uh-huh, I got it like that. Baby, I'm a big deal, I got it like that. I did it again, who told you that I was finished? Fresh off the plane with a new mani pedi. My hair stay laid and you know I get paid. $100 bills, I got racks on the way. I'm making them big moves, I won't stay quiet. 5'6", but I feel like a giant. I got the sauce, I am the supply.
Niektórzy sprawdzają ładowność na walizki, u nas na pustaki. Moim zdaniem to jakieś takie 4,5 pustaka. Jeszcze jeden wejdzie. Troszkę mam luzu tutaj, zobaczcie, i ten delikatnie mi lata to wszystko po tym aucie. Trzeba zabezpieczyć, a że pasów nie mamy, to będzie. Nie, kurwa, nie będzie za autem. Przecież tak na drogę nie wyjadę, bo mnie policja złapie. Zróbmy to jakoś po ludzku, nie? A że tirowcem jestem, to znam się na zabezpieczeniu towaru. Trzyma się? O, to, że jedziemy z gabarytem, musimy zaznaczyć wszystkim obywatelom, żeby nas nie wyprzedzali. Bo to w razie co by spadło, to krzywdę narobi. I z racji, że w środku porządeczek, a my dbamy i w skarpeteczkach jeździmy, to proszę bardzo, tu żeby przyszły właściciel wiedział, że ma autko faktycznie pięknie zadbane, no to Sprawdzaliśmy moc elegancko, wytrzymałość, jak widzicie. Hak jest nie po to, żeby kurczę był od parady, musi coś pociągnąć, także my jeżdżąc po całej Europie przyczepka musi być przyciągnięta. Poznajcie Pawła, nowy osobnik na naszym kanale, siemanko, obecny tutaj z Podkarpacia, Rzeszowa, ma swoją autopomoc, tak? Pewnie myślicie, po co ten maluch? Dowiecie się w dalszej części odcinka, jest to bardzo kluczowy element i na pewno nam się bardzo przyda. Nie, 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 zawróciłeś koło, nie. Autko załadowane, to lecimy. Bo oczywiście jeszcze nie koniec. Stop, hamulec!
Zapomniałem.
Jak hamulec daje? Ja się będę uczył? Jak widzicie, Peugeot nie chce być jeszcze zezłomowany, także zobaczymy, na co go jeszcze stać.
Sorry, zaspałem, kurwa.
Jak najbardziej, no, po tej porze. Południe mamy.
To schowałem coś dla ciebie. Bułeczka. Mięsko.
Nie mogę się doczekać.
A, będziesz miał kurwa lepiej niż w restauracji.
A zamykam oczy, powiedz kiedy.
Lubisz, lubisz?
Tak.
Sałatę lubisz?
O, dużo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O. Śmiało, śmiało. Możesz jeść.
Nie patrzę. Hamburgerek? Kurwa, skąd wiedziałeś?
Tak, tak.
Wieśmak?
Kurwa, ulubiony twój. Yeah! Yeah!
To trzeba...
Towar przywieźliśmy. Akurat tutaj wszystko pod magazyn. Zastanawialiście, a to było wszystko przemyślane. Także to akurat budowa w re każdemu jest potrzebna, nam się już nie przyda. To na razie tylko płynę do chłodnicy, także na razie jeszcze ho, ho. Widzę, wytrzymały jest na offroadzie. Patrz chłopie, jaki offroadzik, widziałeś? Nie trzeba nam 4x4. O! I osiadł delikatnie, ale... Pawełku! Dlatego Paweł jeździ z nami dzisiaj cały dzień. No i akurat pierwsza akcja nie znaczy, że ostatnia. Dobra, Paweł, będzie! Tak się to zapina?
Chyba tak!
No i widzisz. Poczekaj, żeby jeszcze co jechało. Co on zrobił? Co? To co, ciekawi dalszej tej, bo jeszcze autko chce służyć? Zapraszam.
Ej, Raptus, byśmy do domu coś rzucił, bo po tej wódce to taki trochę kurwa jestem, jak mnie rozchwiało.
No? No nie, no to jak najbardziej, piłeś nie, jedź, siadaj, akurat mam tam wolne.
Tam, dobra.
A to? Paweł, co się stało?
Za szybko? Ja ci mówiłem, że do domu chciałem cały dojechać.
To widzisz, no. To siadaj jeszcze, przecież jedę się do domu.
Kurwa, to...
Siadaj, idzie jeszcze do domu, kawałek kilometrów mamy.
Ja chyba dojdę samemu, dojdę.
Tak? Dojdziesz już? Nic, jedziemy szukać Pawełika. Paweł, gdzie to jest? To zręczny jesteś, wejdź. No mówiłem wam, że nie na darmo Paweł z nami dzisiaj przyjeżdża, akurat siadł teraz na wahaczu. Tyle kamieni jest. Akurat musiało tutaj siadło. Dobrze, że jest. Dobrze, że Paweł jesteś. Tutaj zostawiamy wam numer na dole ekranu. Ogólnie Paweł ma taki pomysł, chęć, może chcecie jakiejś współpracy, może chcecie na przykład obkleić mu tutaj fajną grafikę, może macie jakiś pomysł, żeby rzucić, tak jak u mnie na ciężarówkę, jakieś, wiecie, Foto, cokolwiek, nie? Więc zostawiam wam numer do Pawełka, dzwońcie ewentualnie, jak widzicie, chcecie gdzieś nawet na koniec drugi Polski przewieźć jakieś auto fajne, cacko kupujecie czy coś. Paweł ogarnie, na pewno będziecie mieć wesoło. Pamiętajcie zawsze o bezpiecznym zamontowaniu liny, żeby to wszystko ładnie, elegancko chodziło tak jak ma być, żeby się nikt do was nie doczepił. Pawle! No i pięknie. To auto ma dość. Tylko Paweł przyszedł i zobaczcie, że autko już odpaliło. Serio, nie było nagrywane, ale akurat fajnie, bo już... La la la. La la. La la. A tu się stało. No, to nic, jutro na giełdzie kupimy. No, na razie. Straszna zima, nie wiem, w Norwegii kurwa jestem, nie wiem, ja nie widzę nic. Nie słyszę, później zadzwonię! Dobra. Ty, to jest, patrz, ja już wiem, z czego bungee robią, zobacz, to jest, to się dobrze ciągnie. Człowiek. O, ale zobaczcie, że silnik jeszcze chodzi, patrz. Paweł już wiedzie, patrz, nawet nie, on już wie, kiedy ja, wiecie, kiedy go będę potrzebował. Ty, mówiłem troszkę. Moje zadanie na tę chwilę jest tyle, żebym trzymał nogę na hamulcu. Żeby auto nie poszło. Maluszek zjeżdża z lawety, no i z racji tego, że Peugeot i Fosa nie ma nic do siebie, to kończymy dzisiejszą przygodę. Autko zjeżdża, bardziej, że znajdujemy się kilkadziesiąt kilometrów od domu. Musimy czymś sobie wrócić, żeby była fajna frajda, to nie żadne Lamborghini, nie Bugatti, nie jakieś tam sportowe Mustangi. Lecimy za czasów PRL-u. Z racji tego, że ja mam auto klasy A, takie same auto klasy przyjechało po mnie. Piękny egzemplarz tutaj z paczką jeszcze, jakby nam się Coś nie zmieściło do środka, wszystko w oryginale jest, prawda? Ty kupiłeś go za ile?
Tak jest, wszystko jest w 3600.
Za 3,5 tysiąca, nie? Tak, od kobiety. No, człowieku, koła do środka, elegancko.
Od pierwszego właściciela.
Niektórzy na driftach walą, wiecie, w drugą stronę tutaj. Zobaczcie jeszcze zderzaki w chromie. Nawet zobaczcie, jaka wersja, że jest z hakiem, także jakby jakaś przyczepka mała kempingowa, jakaś do wywiezienia czegoś, szyby uchylne tutaj w środku, tapicerka, zobacz. Tapicerka elegancko jeszcze jest na tym brozie. Dzień dobry. Patrz jak pali.
Czekaj, bo musi być, on jest teraz na...
275 na 30 na 20. Kółeczka, lampy mają w oryginale, wszystko jest. Pyko, pyko. Dzień dobry. Wszystkiego dobrego, jak? Na sprzedaż. Oeli. No akurat ten pan nie chciał, pewnie jest fanatykiem innej marki, ale tutaj jak najbardziej można. Jutro na OLX-a. Mamy tutaj zbójnika, zobaczcie, to przez niego wszystko, widzisz? Bo felga cała, normalnie, niepogięta. Gdyby nie to, auto by powstało. Dobra. Autko jutro na giełdę leci, więc pasowałoby troszeczkę doprowadzić do stanu, dlatego że już jest kupiec. Jeszcze ma oglądać, ale my już mu sami od siebie. Maskę to tylko po szycie zdjąć i będzie nówka, nie? Piana musi teraz zacząć działać, dlatego spłukamy go na następne myjni. Tak kończy żywot nasze autko piękne, chociaż odpala. Więc dzisiejszy dzień się kończy. A was już teraz zapraszam do kolejnego odcinka. Cofnij mi tu, Paweł, ja sobie wysiądę. Słyszysz? Wysiadam!
No na razie spierdalaj.
Czekaj, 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 czekaj. Nie otworzę, kurwa, otwórz tam.
Autko dalej chce służyć. Kurwa, jeszcze raz. Patrz jak pali. Tak. Patrz jak pali!
Czekaj, muszę dać mu ssanie.
A, no to nie.